Odcinku M S P. Tak, będziemy grali w Movie Star Planet. Czekajcie, zmniejszę obraz, żebyście cokolwiek mogli widzieć. Dobra, już. To zaczynamy. Wchodzimy na Mozillę i wchodzę. Przepraszam za takie haraty. Okej, piszę hasło. Mogę mieć złe. Możliwe. Jaki odgap. Fajne. Dobra, dobra. To puszczam tylko to YouTube.
Kochanie, czy wyjdziesz za mnie?
Dobra. Dobra. Niech sobie muzyczka leci. A ja oprowadzę was o moim, po moim koncie. Na pewno dużo ludzi wie, że jestem bardzo dużym maniakiem tego. A może nie, no to zobaczycie sami w dzisiejszym odcinku. Tak, odcinki może czasem będą prowadzone, no, pisane z notatniczka, ponieważ nie będę umiała już mówić, albo nie wiem. Yy, jeszcze powinnam nagrać odcinek, wiecie czego? Yy, no, nie mistrz mam. Tak. No i w ogóle odcinki będą trwały, no, niedługo. Aha, i zapraszam was, piętnaście minut tylko będą trwały odcinki. Zapraszam was na film. Hmm, dobra. Świadectwo straszku. Strachu, przepraszam, jeden. Mam nadzieję, że się będzie podobać. Yy, bo naprawdę jestem taką bardzo przy, przyczyną, żeby no po prostu Star Queens zrobić też kilka. Yy, dodam jej. Tak.
Pozdro to it.
Żadnych pięknych chwil. Te wspomnienia będą tym, czego nie zabierze nikt. To jest właśnie
To mój pierwszy odcinek.
Wykrzyczeć wszystkim prosto w twarz, bo ja dokładnie wiem, jak marzyć, po której stronie walczyć,
Dobra.
Tak to jest, tak to bo ja dokładnie wiem,
Na przykład ma jeszcze konto ala Kinki, no i wiecie, to jest strasznie też um, dziwne. Świat, dobra. Kocham logo, logo, o, logo, logo, nie oddam. Aha. Dobra, rozumiem. O, to jest to fajne. Dobra. Przepraszam. Tak. Chodźmy na czat, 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 czat. Dużo ludzi nie wie, jak centrum handlowe wygląda, bo ponieważ nie ma ósmego levelka. No to ja ci akurat pokażę. Nagrywam z telefonu, jak coś, dobra? Hej. Dobra. Nie wiem, po co się chwalisz tą... Nie wiem, po co ona się chwali tym. Że jest taka dziwna, ładna naprawdę. Mostro i ładna. A na twarz nie za ładna. Mhm, dobra. Pokażę z bliska bardziej. Znikła nam. Siebie też bardziej z bliska pokażę. Dobra. Bo nie wiem, na kogo tam nacisnąłem. Aha, na tą Lady Pingra. Prestinga. Prestinga. Dobra. Um, co by to jeszcze wam pokazać? Aha, żeby... Żeby nie było, to tak. Yy, opowiem coś o zwierzakach nowych. O Jezus, jaki ból. Czekaj. Dziesięć godzin. Godzin.
Dobra, miałem tę grę wziętą. No to. Ale dobra, żeby nie było tak cicho. Niech se to leci. Nie będzie żadnych fajnych wejść. Tak, ale no spoko. Co mi się nowe zwierzaki nie załadowały? Co mi za debile, bo ja po prostu skazała. Dajmy monster. Może fajne, może nie. Mi tam jakoś się średnio podobają. Aha, pozdrawiam Nika Wika S trzy? S trzy. Tak, ja bym powiedziała o tych nowych zwierzakach jedno, że są trochę beznadziejne. Choć mam. Bo chciałam wypróbować, nazbierałam dlatego tysiaka. Łaska. No dobra, niech będzie. Mhm. Już minut siedem. Zaraz kończymy. Jeszcze leci, my god. Albo dobra, niech będzie. Przepraszam. Tak, patrzcie, widzicie? Siebie samych. No, ci co akurat oglądają, czyli moi znajomi, tak, albo inni. Dobra. Loks. Ciekawe, jakie loks mi zrobili. Tak, ma zielony sufit, co? No, zielony ścianę i co? Nic, powiadacie. Dobrze. Ona mi wiecznie robi kupię. Dobra. Dobra, no dobra, niech będzie tak. Konkurs, konkurs, konkurs. Mm, ładuj się. To ja sobie chwilę poczekam na pewno. Popatrzcie na Najkata dziesięć House. Widzicie? Jak zapieprza. Dobra. O. A to kto? Ja wiem, dlaczego chore.
A psik, mam gryp, a psik, a psik. Dobra, mam grypę. No to zostało nam tylko dwadzieścia sekund. To zdążę już powiedzieć pożegnanie. To powie papa. Dobra, to czyli mamy do dziesięciu zostawać. To zostaniemy do dziesięciu, przynajmniej mi się tak gra nie, nie krąży. Dobra, nikt nie mówi papa, więc to chyba na tyle. To papa. Bye.